Quality.
Corrupt. O Jezu, to jest... Eee, Wesker? Nie, Nemesis, Nemesis.
No właśnie widzę mister Zombie.
Próbowałem przypomnieć sobie, kto ma ten Terror Radius. Czy jeśli dobrze rozumiem, to teraz w farmacji działa tak, że... że nie muszę być ranny i że jak otworzę skrzynię, to chyba fioletową apteczkę dostaję, nie zieloną? Shit! Dobrze, przyszedłem do Yui, żeby misnąć skill checka. A tu nawet piwnicy nie ma, po co ja tu lazłem? O mój Boże, tą skrzynię się otwiera w mniej niż pięć sekund. Ej, ale dało mi zielony metki, to miało chyba fioletowy dawać. Czy mi się wydaje?
Łatwo.
Nie, czekaj. A nie, emergency to zielony. To nie wiem, czemu w patch notesach było napisane, że jest inaczej. Ale tą skrzynię dosłownie w parę sekund się otwiera. To jest posrane.
Powinno być.
Nie, żeby to jakoś było game changing czy coś, ale zawsze coś. Teraz w ogóle chyba skrzynię się normalnie szybciej otwiera też z tego, co kojarzę.
Dzięki.
Dosłownie ani razu się z nim nie ganiałem <laughs> jeszcze.
Ja też nie. <laughs>
O! Nara.
Yeah, o.
Can I put my balls in your jaw? Your jaw. Balls in your jaw.
Myślałem, że będzie miała adrenalin.
<laughs> Noed się zapalił.
<laughs> Let's go. Dlatego goni ją.
Dosłownie.
<laughs>
Dosłownie obok mojego gena.
<laughs>
Możesz powoli biec do mnie.
Oś.
O, trójkę wbił.
Dobrze, odnowiłem sprinta jeszcze. <laughs> Miałem milisekundę.
Raczej powinien zdążyć już otworzyć. No. Już otwarte.
Open. Ja, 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 ja. Uj.
<laughs> Ale easy.
Uj.
<laughs> Dosłownie ani razu się nie ganiałem w tym meczu.
<laughs>
Jeszcze Noed obok mnie się zespałnił. O mój Boże.
Chuj, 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 chuj.
Nadal nie zapomnę tylko jednego momentu, gdzie włączyłem grę na klaunie. Szukało strasznie długo, to odpaliłem sobie YouTube'a. Obejrzałem jakieś parę filmów. Nagle, nagle patrzę, zapomniałem, że D B D mam włączone i jest już po meczu. <laughs>
<laughs> S.
To było śmieszne. To Spirit? Nie, to Nurska, what?
O, moje ulubione. Właśnie nie wiem.
Słyszałem szafkę, więc chyba szafki sprawdzała.
O, to jest ta od Ady Wong.
A, no. Oj, to jak ja widzę jej aurę przez ścianę, to mój sim partner też działa? To jest głupie trochę. Chyba do mnie leci.
Na razie to ona szuka tej, tej.
Ona drzwi rozwala, czy ona nie wie, że może się tepać ten killer?
Ona jest szybka, ona jest szybka.
Ma ten addon pewnie. Na sto procent ma ten addon. Oj.
Na pewno. Bro, to jest scary. <laughs> O. Sloppy Butcher.
Sloppy Butcher? <laughs>
Może gra jakiś build pod nie, nie tepanie się.
Dzięki. I mean, ma oppression, więc nie wiem.
Zostaw mnie w spokoju, ty mendo.
Kurde, myślałem, że nie zauważy. <laughs> Mi się wydaje, że teraz nie da się więcej niż dwa razy krzyknąć tym sim partnerem. O, już.
O nie! O! Ona może anulować ten blink?
Nie, się skończyło jej po prostu.
Aha, bo tak nagle wzięła ten blink i, i nie działa.
A, że wtedy. A to w sumie nie wiem, co się stało.
Nie wiem, tak jakby jej się zbugowało.
No to chyba bóg jakiś był. No, ona go kopnie znowu.
Ale bombę dostanie.
Albo nie. Albo tak.
Uuu. <laughs> No kończ tego gena.
<laughs> Ten przy bramie stoi.
<laughs> No bo ona ma tak dużo. Czym się nie opłaca.
Ona nie huknęła nikogo jeszcze.
<laughs> Why?
W ogóle ja mam perk ten Shoulder the Burden. Ona nawet nie kapie i ona sobie zygzakiem chodzi.
No właśnie tak patrzę, że, <laughs> że jej nie ma.
Ona dosłownie zygzakiem chodzi. <laughs> Ona to...
No, no to.
<laughs> Ja nie wiem, co ona robi. Ona chodzi zygzakiem sobie po mapie. <laughs> Chciałem powiedzieć, Tatori ma y, perk Shoulder the Burden, że może hook stage'a wziąć jednego na siebie, ale wtedy dostaje exposed. I podobno ten exposed można zniwelować, jeśli się ma perk, który sprawi, że się nie krzyczy jako surv. Więc chcę zobaczyć, czy to zadziała, bo w sumie przypomniałem sobie dopiero.
Tysięcy godzin w grze to albo trollował, albo nie wiem.
pięć tysięcy. Dobra, więc w teorii jak wezmę Shoulder the Burden i Calm Spirit, to nie powinienem dostać exposed, jak kogoś save, save'nę. Nie wiem, czy to na serio działa. Ale przeczytałem to gdzieś, więc jestem ciekawy, czy to serio tak działa. Może jak ja trzeci mecz z rzędu będę <laughs> tylko robił gena i się nie ganiał z killerem, to to będzie śmieszne. I Grim Embrace.
Bo...
I chyba Barbecue and Chili. Chociaż nie, w, su w sumie nie widział mnie, to nie.
Nie. Nie ma tego.
Poleciał w moją stronę, ale nie wiedział, że tu jestem.
Dziad śpioch.
Dobra, i czy teraz ja dostanę expose, jak użyję Shoulder the Burden? Nie dostałem! O nie, dostałem. <laughs>
No i tego.
Bo to z opóźnieniem jakieś zadziałało.
<laughs>
Ej, ale mnie oszukali, no.
Serio myślałeś, że to zadziała? O.
No myślałem i teraz mam drugi stage.
Elbow do.
Hmm.
O Boż.
Oh yeah, tunelujmy, let's go.
Wiesz, już umierasz. <laughs>
E, dead speedrun, coś tam?
Kiedyś narzekałeś, że się nie ganiałeś z killerem.
No to teraz zginę od razu.
<laughs>
O Jezu, drzewo. Że on to wykręcił w ogóle? Ej, a on nie za szybki? Co jest? On jest jakiś susi szybki.
Jezu, ile skill checków. O co chodzi?
Susi Changos szybki. Wow, to była świetna gra. <laughs>
No.
Już więcej nie biorę tak, tych perków. <laughs> Chłop myślał, że ugotował. Nie, she dead.
To jedyne, co ona może zrobić w tej sytuacji. Brawo. <laughs>
To zrobiła.
Ale dajcie mi się jeszcze ściągnąć. A ona też może przecież. No tak.
Jestem ciekawy, czy jak użyję Shoulder the Burden, to ona technicznie rzecz biorąc nie miała hooków, to czy jej Dead Hard zadziała? <laughs>
O.
Nie no, ale się świeci, więc powinien zadziałać.
Świecił się jak psu jajca.
Dobrze.
No podnoś. Już myślałem, że będzie czekał na memento. Esz. Esz. Jesz.
Łatwo.
Tak to się robi, proszę państwa.
Uuu. Dobrze, przynajmniej teraz przegraliśmy.
Piękne.
To mi się podoba.
Mega.
Co to Sans? Sans Undertale?
<laughs> Nie pomyślałem nawet o tym.
Czekaj, muszę kupić do niej skina, wtedy wygramy na pewno.
Brawo.
Kupię najlepszy skin, jaki ona ma w tej grze. tysiąc osiemset shardsów.
Jeszcze kup za prawdziwe pieniądze.
Nie, kupię za fejkowe pieniądze.
<laughs>
Let's go. Let's go. <laughs>
To jakby ktoś jej gównem po oczach przyjechał.
Słuchaj, nie, nie znasz jej historii.
No i chyba wolę nie znać.
To, to jej lore. Czekaj, kurde, miałem build zmienić. Dead Hard, nie wiem. <laughs> Niech będzie Dead Hard. I... Kurde, nie zmieniałem tego drugiego perku.
Bącz.
sześćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie słyszało o.
Ta, to nie usłyszę.
<laughs>
Mogą psa w końcu dać? Ja wiem, że to tragiczny killer, ale chcę na nią zagrać. Oj, to nie jest pies. <laughs>
Coś tam piorło.
No, to, to chyba nie pies. Chyba że to ona tak pierdzi.
<laughs> Ty no, może tak być. Ja bym się nie zdziwił.
Nie, to... To trójkątny łeb, niestety.
A jak jest po polsku ta baba?
Nie.
Nowa.
E, mistrzyni ogarów chyba <laughs> widziałem na Steamie.
O, ciekawe.
To się brzmi normalnie, no. Ale nie wiem, ogar dla mnie to śmieszne słowo.
Ogar Downa. <laughs> Mi się z tym kojarzy tylko.
Mocno. On jest koło mnie trochę. A to piwnica jest. Ta się zabija, ten mnie goni.
<laughs> Yeah, let's go.
Ogólnie sztos na imprezę. On nie może przez to tego mocy, tej mocy użyć?
Może.
Właśnie nie wiem. Okej, ta już nie żyje.
<laughs>
Let's fucking go.
Wybitnie się grało, milordzie.
Litche. Kurde, nie dałem rady zdodżować.
S.
Uch. No, przeszedł przez okno. Dlaczego?
O, no.
O Jezu, się zablokowałem.
No, yś.
Source. Ale świetne palety, no. Kurde, tak blisko.
Jeszcze gena nie skończył? Miał chyba dużo gena.
No chyba ma mało.
Wait. Wait!
O co to mnie walnęło? Jakiś... Jakiś lag był. Nie wiem dlaczego. Imo nie powinno było mnie to walnąć, ale okej. Nie. A to ten gen, co on robił, to tu jest prawie zrobiony.
No właśnie.
Dobra, już uleczę go, niech mu będzie.
Uh, Jesus Christ.
Witam.
Czemu te lupy są takie małe?
Eee.
Te lupy są strasznie małe na tej mapie.
Znowu zanożował cię.
W tym samym miejscu, bro.
Ech.
Fuck's sake.
Nas nie dogonią. Nas nie dogonią.
Jest A C. A C Waxa, pan też ćwiczy.
Oj. <laughs> Dobrze, że ten killer jest taki słaby.
Oj. W sensie mi się śmiesznie z nim ganiało, nie narzekam nawet. Tylko wiesz, gdyby pewna osoba się nie zabiła na haku, <laughs> to i tak byśmy przegrali, ale no.
Nie, no nie, byłyby już trzy geny zrobione na pewno.
Może.
No nie może na pewno, bo ten by skończył. Ja bym w tym czasie robił drugiego już.
A ja bym zdechł. Let's go.
No, no i byłby ten <laughs> zrobiony. A tak to żyjesz i ten zrobiony.
Mam shoulder the burden. Szkoda, że nie mogę trzeci hook stage na siebie wziąć i zdechnąć po prostu.
No. <laughs>
<laughs> Wyobraź sobie, unhookuje się nagle.
Byłoby zajebiste akurat.
I on nie skończył tamtego gena jakimś cudem?
Jezu, teraz z gównem przyszło na mordzie.
Co? <laughs> Kto mówi?
<laughs> No kto? No, no powiedz.
Nie powiem, bo to rasizm.
No.
A ja jestem... A ja jestem nie rasistą.
<laughs> Co? Też.
Przynajmniej na razie. <clears throat> Anyway. Kurde, chciałem save'nąć, że ten się wraca, no.
Dlatego ja uczynię to.
Chłopc, gdzie dał, to goni mnie na razie.
Łowca ma szlafrok. Nine.
Stefan nine. Idzie do mnie! No nie. Nie, zostaw różowego uba. O, I'm dead, on idzie w tą stronę.
Yes.
Man, I'm dead. Nope.
Man I'm dead.
To jest chyba jedyna długa lupa na tej mapie.
Let's go! G G. Będzie slice and slice. Bye bye. Same setna dzisiaj, co? Opa, Terminus!
Fuck off. Fuck off.
Jeszcze Terminusa ma chłop. Nie wierzę. <laughs> Bro. Super.
<laughs>
Świetnie. Amazing.
Uuu.
Let's go.
Ale mam Dixa, damn.
Bro.
Feel like it. Mm, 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 mm.
<laughs> Przestań.
No taka muzyka leci.
Fajnie. Kupią jeszcze Remember Me i No Way Out.
Baby, you like. <laughs> Bro.
Jeez.
To nie miałbym totalnie szans spróbować nawet.
Nie, nie.